Niezwykle interesujące rzeczy tu widzę. Destylaty owocowe, nalewki. Co teraz? Idźmy dalej. Króciutki procesik. Cebula, słonina, pomidor, paprykarz. A dobra, jeszcze jeden plaster.
Podróże kształcą, zwłaszcza te z Robertem Makłowiczem.
Otóż to, kto tego nie zobaczy, ten kiep.
Makłowicz w drodze. We wtorek w iTVN Extra. Tego stolarza nie trzeba nikomu przedstawiać.
Znacie mnie, prawda?
Cześć, Dareczku. Pomożesz?
Przygotować prezent dla mojego męża.
Mam kilka fajnych pomysłów.
Projekty z fantazją.
Puzon.
Proste rozwiązania.
Wieszak na medale. Jedne będą wisiały tu, drugie tu.
Spełnione marzenia.
Mega, mega udane.
Dmuchaj.
Dziękuję.
Też coś mam.
Darek pierwsze miejsce w stolarce solo.
I same miłe niespodzianki. Darek Solo w piątek w iTVN Extra. Wykonują najbardziej niebezpieczne zawody świata.
Bądźcie gotowi na najgorsze, bo nie wiadomo, co się wydarzy.
Każdego dnia podejmują ryzyko.
Wszyscy chcą być na miejscu i jak najszybciej uporać się z problemem. Liczy się dla mnie tylko to, że możemy pomóc.
Ratują innych za wszelką cenę.
Ryzyko jest naprawdę duże. Jeden błąd może kosztować życie.
Skrajne ryzyko. W czwartek w iTVN Extra.
Rozpoczynamy odliczanie.
Na początku było marzenie. W końcu udało się.
3, 2, 1. Liftoff. We have liftoff.
50 lat temu wylądowaliśmy na Księżycu. Jak daleko zaszliśmy od tamtej pory?
Retro. Go. Fido. Go. Surgeon.
Najlepsze filmy dokumentalne o podboju kosmosu. Jeden po drugim. W wyjątkowy dzień.
To niewiarygodne. Spektakularne.
W sobotę 20 lipca. Start o 14:05 w iTVN Extra.